Człowiek pozostający w stałym kontakcie z używką nieuchronnie zmierza do zniewolenia, do uzależnienia. I o tym właśnie będzie ten odcinek. Chciałbym powiedzieć to w miarę zwięzły sposób, jak następuje wejście w ten proces uzależnienia. W dwóch poprzednich odcinkach pokazywałem to, że kiedy człowiek jest na tym pierwszym etapie, to jest w nim bardzo wiele beztroski i poczucia bezpieczeństwa w kontakcie z używką, gdyż wydaje się mu ona jedynie źródłem rozrywki. Później, gdy przechodzi do kolejnego etapu, okazuje się, że używka staje się jego wyrazistą potrzebą. Potrzebą, która coraz mocniej, coraz bardziej, coraz częściej domaga się zaspokojenia. Kiedy nie jest zaspokojona, to daje nam do zrozumienia, że nie możemy jej lekceważyć, wprawiając nas w stan dyskomfortu i cierpienia. Jednak kiedy człowiek idzie tą drogą, to na tym się to nie kończy. Dochodzi się do miejsca, w którym człowiek doświadcza uzależnienia, doświadcza zniewolenia, staje się niewolnikiem tejże używki i charakteryzuje się to tym, że wchodzi taka osoba w świat, w którym przekracza się wszelkie granice. Wcześniej wyznawane wartości są wyrzucone do kosza. Pozostają po nich jakieś złudzenia. Przyzwoita dziewczyna, która myślała, że nigdy nie będzie sprzedawać swego ciała, by w ten sposób zarobić na narkotyki, okazuje się, że teraz jest już właśnie na tym etapie. Ktoś, kto nigdy w życiu niczego nie ukradł, teraz zdaje sobie sprawę, że dla narkotyków jest gotów to zrobić. Ktoś, kto nigdy nie żebrał, ktoś, kto nigdy nie okłamywał, ktoś, kto nie posuwał się poza pewne granice swoich wartości, teraz bez problemu przekracza te granice, jeśli tylko nagrodą za ich przekroczenie będzie możliwość wypicia kolejnej dawki alkoholu czy przyjęcia kolejnej dawki narkotyków. Poprzez przekroczenie tych granic człowiek wchodzi też w świat, w którym odcina się od reszty zdrowego społeczeństwa, z którym mógłby mieć do czynienia. Wszystkich zawodzi, wszystkich rozczarowuje. U osób, które kochają tą osobę, powoduje tak wiele cierpienia, że każda z tych osób dochodzi do wniosku, że lepiej trzymać się na dystans i nie być w zbyt bliskim kontakcie z tą osobą. Życie takiej osoby zaczyna się zawężać do tego, by czcić swoje nowe bóstwo, używkę. Ponosisz wszelkie ofiary, by używka zawsze była obecna w twoim życiu. Jest to coś naprawdę strasznego. Koszmarną rzeczą też jest w tym to, że na tym etapie w coraz mniejszy sposób odczuwa się jakiekolwiek przyjemności wynikające z zażywania tej używki. Te przyjemności były wyraźnie obecne na pierwszym etapie, były wyraźne na drugim etapie, ale na tym trzecim etapie tych przyjemności jest coraz mniej, a jest coraz więcej konsekwencji, jest coraz więcej bólu, jest coraz więcej kłopotów, żyje się w nieustającym kryzysie i to, co następuje z biegiem czasu, gdy taka osoba pogrąża się w swoim zniewoleniu, to to, że używka ostatecznie staje się tylko sposobem na to, by przez chwilę poczuć się normalnie albo by przez chwilę zmniejszyć swoje cierpienie. Cierpienie, do którego doprowadziło się w swoim życiu poprzez szukanie przyjemności w tejże używce. Gdybyśmy przyjrzeli się temu z takiej dłuższej perspektywy, to zauważylibyśmy, że człowiek od używki dostaje spotęgowaną odwrotność tego, czego oczekiwał. Bo może oczekiwać przyjemności, ale po całym tym przebytym procesie, kiedy ta osoba jest już uzależniona, zniewolona, wtedy taki człowiek odkrywa, że zamiast przyjemności dostał cierpienie. Człowiek, sięgając po używkę, robi to z pewnym poczuciem, że daje to mu wolność, odwagę, że daje mu to możliwość dobrej zabawy, że daje mu to coś, co jest ewidentnie odczuwaną przez niego korzyścią. Ale na końcu tego procesu, kiedy spojrzy się na to, widzi się, że dostało się spotęgowaną odwrotność, dostało się zniewolenie, dostało się koszmar, dostało się ból i cierpienie. Coś, co miało nadać barw życiu i sprawić, że w świecie będzie żyło się weselej, pozbawiło cię możliwości cieszenia się tym światem, wyrzuciło cię poza margines. I to jest tą tragedią, która wynika z trwania w kontakcie z używką.
Ludzie uzależnieni to ludzie, którzy często stracili jakąkolwiek wiarę w to, że może coś się zmienić w ich życiu. Ludzie uzależnieni to często osoby, które myślą, że to, co ich spotkało, jest bardzo wyjątkowe, nietypowe, niecodzienne i nikt inny czegoś podobnego nie przeżył. Ludzie, którzy doświadczają uzależnienia, zaczynają odczuwać wrogość świata zewnętrznego. To, że innym się powodzi, to, że inni żyją dobrym życiem, jest czymś, o czym myślą, że jakiś podstęp w tym musiał być. To tak normalnie ludzie nie mają. Kiedy pytamy ludzi uzależnionych, czy znają kogoś, kto nie pije, czy kogoś, kto nie ćpa, to najczęściej ci najbardziej ekstremalnie uzależnieni pośród swoich znajomych mają osoby, które żyją w identyczny sposób jak oni, a o osobach spoza swego środowiska myślą, no pewnie są nie na tym etapie, oni też pewnie to robią, ale jeszcze nie doszli do tego etapu. Więc dla alkoholika wydaje się, że wszyscy ludzie piją, dla narkomana wydaje się, że wszyscy ludzie ćpają, a jak nie ćpają, to tylko dlatego, że nie wiedzą, jakie to jest i że się z tym nie zetknęli. Świat takiej osoby jest bardzo zawężony. Świat takiej osoby jest ukształtowany przez nałóg, jest ukształtowany przez ciągły kontakt z używką. W świecie takiej osoby jest bardzo mało wiary w możliwość powrotu do normalnego życia, ale ta możliwość istnieje. Ktoś, kto jest na tym etapie, nie jest w stanie pomóc sobie sam. Ktoś, kto jest na tym etapie, potrzebuje pomocy specjalistów. Ktoś, kto jest na tym etapie, potrzebuje zgłosić się na detoks i zacząć szukać ośrodka odwykowego, w którym mógłby odbyć terapię. Powrót do normalnego życia zawsze jest możliwy, ale to ty decydujesz, czy zechcesz oddać się w ręce ludzi, którzy chcą ci pomóc, bo sam już nie możesz sobie pomóc.